Jesteśmy po czterech odcinkach specjalnych rajdu rzeszowskiego. Razem ze mną wicelider klasyfikacji do tej pory. Cześć Miko. E, Miko, goście z Czech, Erik Cajs i Indriszka Żakowa, wysoko do tej pory postawili poprzeczkę.
Tak, takie też były warunki. Erik bardzo je lubi. Mamy tego świadomość, że w tym błocie na drodze, które jest niesłychanie trudne, przypomina mi trochę to, jak wyglądały kiedyś rajdy. Ja przyszedłem do rajdów, gdzie stały już słupki i ten asfalt był po prostu wyścigowy, jeżeli chodzi o przyczepność. Dzisiaj była totalna masakra na drodze i cieszę się, że jechaliśmy tym tempem równo, bez problemów. Na tym ostatnim odcinku specjalnym moim zdaniem ryzyko potencjalnego kapcia było za duże, żeby władować się w te wszystkie błotniste wyrwy. E, jak widać, Erik podjął mocną decyzję ofensywną i trochę nam uciekł, natomiast to jest bardzo dobre rozstrzygnięcie początku rajdu. Jedziemy teraz na Jodłową, czyli nowy odcinek dla wszystkich. Zobaczymy, czy będziemy mieć tam argumenty, żeby, żeby zawalczyć z Erikiem, a jutro odcinki Pstrągowa, Zagorzyce też dla nas bardzo ważne, ponieważ mamy na nich doświadczenie.
Warunki są na tyle trudne i nieprzewidywalne i tak łatwo wyłączyć się z gry jakiejkolwiek, że nikogo nie chce naciskać, chce jechać rozsądny rajd na ten moment. Myślę, że jest tyle zmiennych i tyle historii, których nie da się przewidzieć nawet momentu dojazdu do zakrętu, że głupotą byłoby niesienie nadmiernego ryzyka. Staramy się naprawdę być rozsądni. Bardzo jakby ten rajd jest taki zero-jedynkowy, że mały błąd, taki nawet mm, z założenia prozaiczny, tak? Troszkę za głębokie wejście w cięcie, gdzie to cięcie ma szerokość dwóch metrów, może kosztować to, że zostaniemy bez koła albo mocno uszkodzimy samochód. Także na to nie możemy sobie na pewno pozwolić. Chcemy jechać do mety.
No, muszę przyznać, że samopoczucie się <laughs> wiele nie zmieniło. Jest, tak jak wspominałem, jestem cały czas na tabletkach różnego rodzaju przeciwbólowych. Myślę, że mój organizm dostanie trochę po uszach. No, czujemy się średnio, ale staram się jechać najszybciej jak mogę w tych warunkach, w tych okolicznościach. No, troszkę pogoda nam nie ułatwia zadania. Jakby to nie jest mój rytm rajdowy, który tutaj oczekiwałem i czego się spodziewałem, no ale trzeba po prostu cieszyć się z tego, że, co mamy. Walczymy tutaj głównie już teraz w tej chwili o Mistrzostwa Słowacji, które są, stały się tak naprawdę priorytetem i, i musimy przetrwać i tutaj wywalczyć jak najwięcej punktów.
Samochód jest ok i lecimy po prostu swoje, nie? E, nie hamujemy tam, gdzie wcześniej może hamowaliśmy, nie boimy się, lecimy. Mm, teraz się zastanawiamy, co założyć na następny odcinek, no bo mamy e, chyba z pięćdziesiąt kilometrów do niego, a e, tu jest sucho, więc nie wiemy, co założyć. Zobaczymy. Czekamy też na informacje szpiegów. No i mam nadzieję, że też będziemy dosyć e, prężni na tych odcinkach, e, na tej jodłowej naszej.
No szkoda właśnie, że Radek szybko odpadł z, z rywalizacji. Właśnie liczyłem tutaj na jakąś taką bardziej zaciętą walkę. No jedzie nam się super od samego rana. Już na pierwszym odcinku pokazaliśmy, że będziemy jechać tu szybko. E, no prowadzimy, wygraliśmy wszystkie odcinki w naszej klasie. Na jednym takim właśnie też zabłoconym. Nawet się wbiliśmy w dychę pomiędzy R pięć, czyli Rally dwa obecne. Więc tym samochodem można pojechać naprawdę szybko. No, no teraz no, ułożyła nam się sytuacja w klasie. Nie wiem, zobaczymy, czy będziemy się ścigać z R pięć, e, czy będziemy szaleć, czy pojedziemy już zachowawczo, żeby pilnować tego wyniku, bo no, punkty, punkty są ważne. No, na Rajdzie Polski mieliśmy pecha, tam nie udało nam się wygrać i uciekły punkty, no a tu trzeba po prostu przypilnować. Skoro jest taka sytuacja, to nieraz trzeba pojechać też mądrze.
Uwierzcie, że to był tak naprawdę odcinek testowy, nie mówię pod kątem swojej jazdy, tylko pod kątem skali trudności rajdu. Od tego odcinka zaczynał się prawdziwy Rzeszów w bardzo trudnych warunkach. Od odcinka Jodłów, który nie pamiętam w Mistrzostwach Polski tak trudnego odcinka, kiedyś na razie karkonoskim był odcinek Lubomierz i to była górna skala, ta najwyższa, e, najwyższy wyznacznik poziomu odcinków specjalnych w Polsce. Za godzinę rozpoczynamy, właściwie chłopaki w Repionach już tam jadą. Zaczynamy niesamowitą przygodę, arcytrudną, niesamowicie wymagającą, a linia jazdy mówi cztery pięć, nic innego. Każdy błąd tam jest unicestwieniem dla auta, a, je, a chłopaki szybko jadą.